Krzysiu, opowiadaj.
Dzień dobry Państwu. Wy mówicie, że ja mam cukrzycę. Tak.
Mhm.
<clears throat> A to jest bzdura.
Widzowie, Krzysiek, się boją, że do szpitala trafisz, bo mówią, że w każdego maja roku ty trafisz do szpitala.
U mnie takie coś to jest tak. Stres i nerwy. Stres i nerwy i z tego powstaje choroba.
To maj niedługo właśnie szykuje się szpital chyba.
I z tego powstała choroba. Ale wam opowiem taką historię. Sprawiedliwą. Mój tato świętej pamięci, Bronisław, na taki kubek, zgadnijcie, ile sypał cukru. No, taką łyżkę. Stołową.
Mhm.
Jak ja spróbowałem kawę
To dwie łyżeczki tutaj są. Duża łyżka, dwie łyżeczki cukru.
zbożową, kupię dla was, pokażę, jakie kawę my gotowali, zbożową.
Nagraj.
I powiem, jak ja spróbowałem u tatusia tą kawę, mówię, tatuś, to likier.
Wojtek nagrywa.
Likier zrobiłeś. Ja sam, aż mnie gorzko zrobiło się w ustach. Mówię, tatuś, czekaj, ja wezmę trochę, nadleję tej kawy do jednego kubka, a tobie doleję z garka kawy zbożowej, niesłodzonej. Żeby...
Inka, tak? Inka.
Nie, zbożówka.
Ja lubiłem u dziadka pić inkę z
Zbożowe?
Taka w zielonych paczkach ona jest.
mlekiem.
Tak, tak, no.
I co? Tatuś mówi, broń Boże nie. Ja wziąłem łyżką. Mówię, tatuś, ale to likier, kurwa, ja nie mogę pić. Ja dwa czerpaki
No jak... Przepraszam bardzo, że przerywam, ale jak ja patrzę nieraz, herbata już zimna, patrzę, herbata jest.
wypiłem
O, Krzyśka herbata w kubku, cały ten, myślę, a ja spróbuję, łyżkę wezmę. O kurde, myślę, jak cukier.
Co, sam cukier? Tyle cukru?
No prawie taki słodki.
i powiem tak.
Jak on,
Tatuś powiedział,
Krzysiek do słodkiego przyzwyczajony, od dziecka z tego wynika.
że świętej pamięci, że cukier to krzepi.
no lody rób.
Cukier krzepi, tak przed wojną mówili, takie hasło reklamowe było.
O, tak właśnie.
Tak.
Że cukier krzepi.
To ja jutro kupię, a już w poniedziałek kilo cukru kupię.
Mówi, synie, nie zważaj. A i powiedzieliśmy buraki
Będę łyżkami jadł.
W kostkach.
do cukrowni, ja mówię, tatuś. A taka
Może wojna chyba niedługo.
<laughs> Dla koni.
pielęgniarka pracowała w szpitalu, która taka Lodzia się nazywała, i ona zawsze brała śmietanę.
Tak. Mhm.
Od nas kupywała.
Mhm.
My już wiedzieli, gdzie ona mieszka, to zawsze taką konewkę,
Parę słów. I zakończymy, bo nie będę dłużej
No właśnie.
śmietanę, taką 3 litrówkę dla niej.
No ogółem
Mamusia w domu nałoży.
widzieliście, jak to jest ogółem. Po prostu
Wieziemy. Już wiedzieli, gdzie pieniądze leży, te takie bokówce, co ona miała.
sami wiecie, jak to jest. Ja niedługo dużo nie będę mówił na ten temat, po prostu
I konewki dwie się mieniało. Napełniona śmietana do bokówki Pusta, zabierało się, tam leżało w pustej konewce.
Ja wam powiem prawdę. 6 lat to już jestem zamożony na stałe i po prostu klucza nie miałem.
Wiadomo co?
To mam siatkę.
I tatuś zabierał pieniądze, ale też pieniądze szli dla mamy.
Tu na razie miałem ciąć, czy co? Jak miałem? Musiałem starać się jakoś dostać, bym dzwonkiem dzwonił.
I co?
A że tak wyszło, że zawisłem, ale bardzo dziękuję dla policji, bo sam raz jechali, a wyczuli.
Ja mówię, tatuś, idziemy do szpitala, ja muszę kurwa ciebie zbadać. Wiesz co?
Bóg mnie pilnuje, chyba chce, żebym ja tutaj jeszcze żył.
Ile masz cukru? Bo może być skleroza, kurwa, albo coś u ciebie.
Ale jak ty Wytłumacz mi, bo ja tego nie mogę pojąć.
Tatuś mówi, nie chcę. Ja mówię, kurwa, chodź.
Noga zawisła czy jak?
Ja spotkałem tą pielęgniarkę, Lodzie.
Nie, ja weszłem na górę, co ci pokazałem.
Porozmawiałem.
Cały ten jeden bóg i nogę wziąłem i po prostu chciałem postawić na drugą stronę i po prostu ta noga
On posłuchał tu w lodzie. Poszli. Zbadali. Zgadnij, jaki wynik, Rafał, był. Negatywny czy pozytywny? Tu odpowiedź tobie. Wybieraj.
Negatywny.
uśliznęła się, o ta noga w bucie
Pozytywny.
Pozytywny.
Że
No.
ześliznęła się i po prostu ten i spadłem
nie ma ani cukrzycy, ani
Mhm.
na ten drut tam.
O kurwa, ale czym?
niczego nie ma. Krew, wszystko dobre.
Z tej strony dres
Mhm.
Ja się dziwiłem się, że taką łyżkę, jak teraz trzymam w ręku, o, widzicie?
przycięło i jajca zahaczyło. A jajca jak zahaczyło, tutaj było te i po prostu jajca czułem, kurwa tutaj już.
Jak to łyżka, Rafał, jest?
Pokaż.
<laughs>
To stołowa do zupy?
Góra to była?
Nie, tak.
Od jajec?
Proszę, obejrzyj mnie.
O ja pierdolę.
No. No taka do zupy.
A ja pierdolę.
No?
Policjant, cały te, a
Do zupy.
Taką łyżką jesz zupę, nie?
ja patrzę, a co to jest?
Zupy.
A mówię, coś w kieszeni.
Do zupy, tak.
Jesz taką zupę?
<laughs> W kieszeni, a
Tak.
Łyżką?
Tak.
jajko w kieszeni.
W domu, tak?
Tak.
W domu, w restauracji jesz taką łyżką?
Tak jest.
Ale
To on sypał
No, tak.
po prostu
taką łyżkę,
oni,
Mhm.
teraz muszę zmienić, na taki kubek
jeden policjant wziął, nie, z jednej strony, z drugiej strony, całe te, a drugi
Łyżkę do zupy, cukru?
cukru.
trzymał tą
Na
Makaron
nogę, żebym nie śliznął się, właśnie dobrze, że trzech
szklankę,
No tak,
było.
na taki
no no.
I po prostu
kubek,
na kubek.
podnieśli do góry i znieśli mnie na dół.
No.
Jak lotnik.
taką łyżkę. Dużo sypał.
To dużo, no.
Ale bardzo dziękuję dla policji.
Jak wziąłem łyżkę kawy tej, spróbować, wiesz,
O, taki czas.
Mhm.
zbożówki, to wiesz, co tam był? Jeszcze raz mówię, likier.
No jakbym krzyczałem na bramce.
Tak jak był alkohol, kurwa, likier.
O, Krzysiek, cały tu krzyczałem, głośno krzyczałem.
Ja mówię, tatuś, co ty robisz?
Cały, ale odwróciłem.
Ale wiesz, okno zmienione, on nie słyszy, bo to jest uszczelnione okno.
Tatuś mówi, zamknij się, synie. Ja wiem, co robię. Ja zrobię jak ryj.
A ja odwróciłem się, patrzę, jaki samochód jedzie.
To śmieci jeszcze.
Cały ten, o, ktoś jedzie, pomachałem ręką, żeby pomógł mi zejść.
Mówię, ciebie przeżyję. Ja mówię, daj Boże. Prawie 100 lat żył.
A patrzę, o tu policja.
Bez roku 100 lat.
A ty nie dałeś rady zejść, tak?
Zgadnij, z którego roku mój tatuś?
Nie
Twój tato?
Z którego roku?
próbowałem, bo tam są ostre,
Z którego ty jesteś roku? 59?
te, żeby
Nie.
Nie, ja jestem
podnieść się do góry
No tak, no.
63.
60.
i po prostu puszczę, ale
Mój tatuś z którego roku? Nie ja, tylko
No.
ja
ja zadaję tobie.
Z 40.
przytrzymałem i po prostu
Co?
Z 40.
Nie.
wziąłem policja, wszystko.
Jeszcze dwa razy masz.
Możliwości jeszcze dwie?
Moment.
Co?
Jeszcze dwa razy mogę zgadywać, tak?
Tak.
Jeśli...
Podnieśli i na dół mnie
Ale starszy czy młodszy powiedz, podpowiedz.
Za mnie?
No?
znieśli.
Nie, że
Bardzo dziękuję.
Ja jego wiesz gównem.
40 rok. Nie. 40 rok to później czy wcześniej?
I nie ma takiego, ja nie obrażam ludzi, ani o, pomogli mnie.
Później czy wcześniej?
Po to policja jest, żeby pomagać ludziom.
Przed 1940 czy po 1940 mam wybierać?
Oczywiście. No właśnie.
Całe te.
Tylko powiedz, w której części.
Pozdrawiamy.
Wcześniej?
Właśnie.
Przed 40 rokiem? Przed wojną jeszcze?
Czy później? Ty, przed wojną musiał się urodzić tata twój.
Chyba nie te. A nie wiem, tak mi się pokazało.
Tu nie powiem tobie dlatego, że...
35.
Co?
35.
Nie. Jeszcze jedno masz. Ostatnią.
30.
Nie. 30 matka była.
A blisko byłem.
Ale matka była to 30.
Dzięki mnie też zarabia.
No to tata starszy był od mamy? Starszy był.
15 lat.
No to matematyka teraz. To tata musiał być 30 minus 15. 1915 rok?
8. 1908.
1908?
Tak.
Gosia napisała do mnie.
Tak. Teraz policz.
To on dwie wojny przeżył.
Tak.
Pierwszą wojnę i drugą wojnę.
Tak.
No, dla niej też?
No.
1908.
No tak.
I zobacz.
Major cię pozdrawia.
Na taki kubek,
Tak, dla Gosi.
Mhm.
Gosiu.
taką łyżkę, to
Tak.
Jacuś jest zajebisty gość.
je się co?
Mhm.
Zupę.
Tak.
On mi bardzo
Zgadza się?
Tak.
lubi, on mi bardzo pomaga.
Patrzcie tu.
Mhm.
Tu patrzcie. Rafał.
Tak. No,
Patrzcie tu.
Tak.
ja patrzę tutaj, czy się nagrywa.
Okazał bardzo nie lubię.
Tu patrzę teraz, no dobrze.
Mówię, że to łyżkę je się zupę. Dobrze, zgadza się.
No Gosiu, ogółem
Zgadza się.
I taką sypać na ten kubeczek.
bardzo dziękuję, że mogę dla ciebie jakieś parę
Na ten, no.
Czego?
słów wymienić.
Kawy?
Nie, cukru.
Zup? Cukru.
Cukru!
Jacek jest ogółem
A no cukru, no tak.
To wiesz co?
wspaniały człowiek, ogółem
Co tu będzie? Likier.
No.
Jak wziąłem tak o.
pomaga mi dobrze i po prostu ciekawe, jaka u was tam pogoda.
To czy proszę kawa.
U nas ostatnio wczoraj wiatr padał
I tak o.
Krzysiek.
duży, śnieg taki duży,
To mnie tu w ustach zapiekło.
No.
takie o.
Tak.
W gardle.
Ale dobrze, dobrze.
Nie w ustach, ale w gardle.
Przepraszam bardzo, ja wychodziłem, bo właśnie było
Ja ledwo przełknąłem to. Rozumiesz?
Ale jak teraz mówią, że ty masz cukier wysoki, to od czego to jest?
ślisko, całe te i przymrozki,
To nie jest to...
1 stopni chyba
Nie od cukru?
Nie.
No.
było mrozu i po prostu byłem w
To jest... Ja ci powiem od czego.
No.
klapkach, bo chciałem wyrzucić śmiecie i zaczepiłem się i po prostu
Mamy różne choroby. Żywność niesprawiedliwa.
Żywność niesprawiedliwa, no.
spadłem, bo widać,
Raz.
Tak.
zgazowałem całe te wszystko i po prostu nie
Bo żywność sztuczne mamy.
Sztuczna, no.
Zgadza
Tak.
żeby na twarz, tylko
się?
No zgadza się.
po prostu z
Zgadza się.
I z tego powstają choroby.
boku uderzyłem, starłem tylko, ale
A lekarze są
Prawda.
to do
niedouczeni.
No.
poniedziałku nic nie będzie.
Zobacz.
I to właśnie chciałem powiedzieć dla ciebie.
Wojtka, lekarz
Mhm.
I pozdrawiam cię ogółem
z karetki, już powinno wiedzieć, jak
Mhm.
Wojtek z Donbasu.
się pisze się Suchodolski. Czy przez CH, czy przez H.
Mhm.
Wcześniej, co?
Mhm.
Bo on do mnie coś wysyła, kurwa, ty.
Wiesz? Ciebie mógłby napisać zamiast kosno, to usłyszysz kasno.
Mhm.
Mhm.
O, patrz jak mój ten dzisiaj wyjeżdżał.
Zgadza się?
To nie wie.
Moje często i gęsto piszą Konon.
Syn wyjeżdżał
Conan?
Konon.
samochodem.
Aha.
A Konon to był taki...
To mój ten, nie?
No.
Conan! Conan był, taki bohater filmów był.
A Wojtka to?
Nie, Konon.
Conan.
Konon to był piłkarz Jagiellonii.
A. No.
Aaron.
I raz ja wychodzę ze szpitala Jeszcze mama żyła?
Nie, on dobry będzie.
Patrzę na kartę informacyjną. Krzysztof Konon. Ja mówię, a to jak tu jest napisane? No, Krzysztof Konon. Ja mówię, a miała pani dowód w rękach?
Mhm. Mhm.
No miałem. Ja nie Konon.
Stara, a tak drugie.
Ja Kononowicz.
Mhm.
Proszę sprawdzić. A to przepraszam, przeprawię, zaraz komputerowo napiszę.
Mhm.
No nasie.
Ale
Przepraszam, zaraz przeprawię nazwisko. Ja mówię.
ty tak nagrywasz, nie? O tak.
I inne siostry nie mówi, to ty nie znasz
Tak. Tak.
Tam to wychodzi.
tego pana?
No.
Jak nazwisko?
O tak.
A miałeś dowód osobisty jego w rękach? Tak. I jak napisać? Konon napisałem. Jak dali śmiech z tej siostry, mówi, Kononowicz on się nazywa.
A ja też obecny koniec.
Naucz się pisać. W jakiej ty szkole jesteś? Bo jeszcze jesteś niedouczona. Ty musisz dokładnie słuchać i dokładnie czytać, czy ty nie widzisz, czy co? W dowodzie osobistym pisze wyraźnie drukowanymi literami, że Kononowicz, a ty jak napisałaś? Jak na karcie ma?
Mhm.
Konon. Ja mówię, ja nie jestem Konon, siostro. Ja Kononowicz. Widzisz, już jakby nie ojca jestem syna. Widzisz?
Mhm.
Ale nie widać, tylko trochę czerwono.
Nie.
A ta pani, co mówiłeś, to ona miała na imię Lodzia?
Tak, Lodzia miała.
To tak trochę dzisiaj ludzie by się z tego śmiali, wiesz?
Jak?
Ludzie by się śmiali.
Nie, ona miała nazwisko. Lodzia.
Nazwisko Lodzia?
Tak.
A na imię jak miała?
Kurczę, zapomniałem już, wiesz?
A.
A to nazwisko jej było. Lodzia. I ona bardzo dobra, ta pielęgniarka była w szpitalu.
Aha. Aha.
I ona bez przerwy brała śmietanę. Jak zobaczyła, aha, i mama spytała się u tej Lodzi, jak śmietana, a ona mówi tak. Bo ona Niemczynia była. I mówi tak, to nie jest śmietana, tylko maślo. My na święta smarujemy chlebek
Wieprzem.
Kim ona była? Niemczynią? Niemką?
Niemku.
Niemką. A po polsku rozmawiała.
I nie Niemku, tylko z Niemiec.
Wieprzem była.
<laughs> Nie, Niemką.
O, pakietkę na pół.
Ona, słuchaj, ona gadała normalnie, tylko wiesz,
Po polsku.
Masz coś?
nie, ona po niemiecku troszeczkę gadała. Ona nie umiała go mówić słów polskich dokładnie, wiesz?
Aha. A, no bo to Warmia była.
Co?
Warmia i Mazury. Warmia.
W armii była.
Warmia.
I powiem, ona nie umiała wymówić słowa. Dokładnie.
Wieprz.
Przestań, Jacek.
Nie, ale on dobrze mówi, bo oni nie potrafią takich słów jak wieprz, co tam jeszcze?
Tak. Dlatego tak mówię.
W Szczebrzeszynie te słowa takie, tak, bo tam jest ży.
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Ładnie pachnie.
No.
Oni nie potrafią w ży.
Tak.
Nie powie wieprz.
Ja nie mówię tego celowo, żeby cię
Tak.
I powiem tobie,
obrazić, Krzysiek.
To za trudne słowo dla nich jest.
Rafał, że dla ich te słowa byli za trudne do wymówienia.
Dobra, co? I co ich kurwa będę górę?
Mhm.
<laughs>
I powiem tobie, że ona jak brała tą
A ja ci kupię kurwa. O, poniedziałek. To jest kosmetyko, tak?
śmietanę, a ona śmietana była, że
Mhm.
Ja ci kupię kurwa tam u siebie w tym.
jak czerpak, że tak ci wezmę łyżkę.
Później to czerpak.
Fajną taką kurwa tą.
I bo nie chcesz po drugą łyżkę iść.
Ile to kosztuje?
I przypuśćmy czerpak czysty, wiaderko czyste, tam śmietana.
Ja próbowałem tutaj narobić.
To mama z czerpaka musiała brać
Kurwa,
No ile to kosztuje?
łyżkę taką i tak wykartowała, bo nie chciała z czerpaka
Mhm.
Nie wiem, ile ono kosztuje.
wylatywać śmietany. Taka gęsta była.
Mhm.
To ja ci kupię taką.
I mama się spytała u tej lodzi, pani, a jak?
Kosztuje u nas krakowska sucha 34 zł.
A to kilo.
No kilo, no.
A jak śmietana?
A po co mi kilo?
Pani!
Ale bierzesz w plasterkach, no.
Pani Leonardo!
Ile plasterków? Ci wezmę tyle i
Ona nie mówiła Leonarda,
A
przywiozę ci, no.
tylko Leonardo.
to noża mogę pokroić.
Mhm.
To nie jest
Ale po co kroić?
Plasterki.
śmietana, to jest maślo.
Maślo.
Ja ci przywiozę w plasterkach.
Maślo.
Mhm.
My to smarujemy na chlebek Boży.
A masz plasterkę. Jak jest na chleb pół
Mhm.
I
masło, zobacz, tyle.
Jak przychodzi
płacisz kurwa z 5 zł kurwa za 15 plasterków, no.
święto, to my zostawiamy
Nie dużo.
No bardzo tanio, bo to taka sucha
maślo te. Pani kochana, jak dowiedzieli się reszta siostry,
A ty tam kupujesz, nie?
cały czas, no.
nie, o tej lodzi,
Jedziesz do pracy, cały się wraca do
No.
to jest to dalej taki pokoik dla mamusi.
pracy, a przy samochodzie, a jedziesz tak,
No gówno nie będę jadł.
I tak, ta mamusia krzesełko miała wszystko,
jak ja.
Całe te.
to kłócili się, wiesz? Przypuśćmy, dam taki przykład, ty jesteś kobietą i ja.
Mhm. Taki przykład, no dobra.
O kurwa, ale przykład.
<laughs>
No Rafał, przepraszam, ty jesteś kobietą?
No, tak, taki dał przykład, no.
No nie, no ja pierdzielę.
<laughs> Ale do czego to zmierza?
I tak.
Posłuchajmy, no.
<laughs> No dobra.
To jeszcze dam, czekaj, i Jacek jest kobietą.
Ale przepraszam bardzo, ty włosów nie masz
Ja jestem kobietą?
Tak.
A
prawie i łysy jesteś tak
<laughs> Bo
mam ci pokazać
cały.
łysa baba jestem.
mam pokazać ci pana?
I te blond włosy,
<laughs> Z brodą. No.
Cicho, cicho.
siwe, w okularach.
Mam pokazać ci pana?
Ja wiem, że ty mężczyzną, ale taki przykład daję.
O, taki przykład, no.
A ja ci pokazałem dzisiaj.
No to pana?
No, znaczy nie pana, pokazałem sunąłem te i po prostu
Co się stało się?
Ale przepraszam bardzo, ja na twojego pana nie chcę patrzeć.
jakie obszurwane,
Nie.
bo wisiałem na tym.
Niech patrzą kobiety na
I te
Na płocie.
twojego pana, a nie ja.
<laughs>
I powiem tak, stali w kolejce i tak, kłócili się.
dobrze, ja z więzienia nie uciekałem, kurwa.
Mhm.
Mówili tak. Pani, już tam po imieniu. Helia, ile wczoraj brałeś o tej pani śmietany?
Proszę mnie.
Dwa słoiczki. A dzisiaj ile będziesz brać? Dwa. Nie! Jeden słoiczek weźmiesz. Ja chcę dwa wziąć. Szli do sklepu, jak zapomnieli z domu wziąć słoiczka albo konewki, szli do sklepu, kupywali słoiczki w sklepie z nakrętkami twist, tata.
A i w tych butach byłem. Jak wziąłem te, się ześlizgało.
Mhm.
A długo
Może widziałeś takie słoiczki.
Tak, tak,
deszcz padał.
No wiem, no.
pamiętam takie coś, no.
I kupywali
Wojtek, wiem, no.
Mhm.
po dwa, trzy słoiczki.
O, właśnie.
Pani Loniu! Ta brała wczoraj śmietanę, mamusia mówi, chyba brała.
O ten, o właśnie widzisz, jak ześlizgnął się?
Ile słoiczków? No chyba dwa wzięła albo trzy.
O, zielone tam.
Nie dawaj pani jej
O,
Tak.
już.
Mhm.
całe.
Na drugi raz dasz pani.
Całe te.
No to tak się stało.
Dla mnie daj pani.
Masz pani słoiczek mój. Nałóż pani teraz. Ma pani pieniążki tam w słoiczku leży od razu.
Kupić tam. Taką podwórku będę chodził. Dochodzę.
Widzisz? Tak się kłócili.
Mhm.
Tak była dobra śmietana.
Ale po co się kłócić, Krzysiek?
Wojtek, wszystkiego najlepszego.
Żeby, wiesz, one się kłócili, żeby każda dostała śmietana.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wczoraj nie mogłem do ciebie przyjść.
Rozumiesz?
No.